No siema. W dzisiejszym vlogu jadę na wyspę i nagrywamy koło fortuny z ziomalami. No i co? Zostawcie lajka, suba i widzimy się na wyspie. Dobra, jesteśmy już na wyspie. Otwarte? Nadal nie otwarte. Wyspa. Musicie coś z tym zrobić, bo schody są... Znaczy, jakie schody? Te drzwi są nadal zamknięte. I no, nie umiem naprawić, nie umiem. No i lipa. Zaczęło padać. Kurczę. Dopiero przyjechałem, już zaczęło padać. Może wyschnie, zobaczymy. Ale nagramy coś. Nie no, minimalnie pada. Minimalnie. Kropi tak bardziej. To wyschnie, wyschnie.
Siema widzowie, jesteśmy na wyspie, niestety się rozpadało.
Tutaj Kramer. Pokaż, gdzie masz Instagrama.
Tutaj.
No to. No, pada. Ale wyschnie, wyschnie. Tak wygląda stan techniczny. Ale minimalnie pada. No, chmury są dobre, dobre. Zaraz przestanie. Dobra, wyspa już wyschła w miarę. Zobaczcie tutaj. To jest sucho. Kłotery są suche. Kramer. Tu jest sucho. No i flat w miarę suche. No i co? Teraz odpalamy zaraz koło fortuny i robimy triczki, tak?
Tak.
No. Dobra, Kramer kręci pierwszy. Nie wiem, czy będzie widać, jest słońce. I heel kicky whip.
Heel kicky whip.
Gdzie robisz?
To ja zrobię na boksie.
Dobra.
Przez całość.
Ło, nie było widać trochę. Oj. Przeleciał nade mną. Ale dobra, było, było. Dobra, teraz ja kręcę. To wyleci. Heel kicky whip znów?
Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz może.
To jeszcze raz, jeszcze raz. Zepsute jakieś te koło jest chyba.
Kicky whip.
Kiki whip.
Kiki whip.
To zrobię na zawrotę, bo to łatwe.
Dobra.
Takie łatwe. Dobra, teraz Kramer kręci.
Dobra, kręcimy.
Ale kickless.
Ale kickless.
Gdzie robisz?
Na boksie.
Przestałeś, tak?
Tak.
Dobra. Yo. Dobra, teraz ja kręcę. Bri.
Bri!
Trudne, trudne. Dobra, zrobię to na kłoterze.
Dobra. Zejdę na dół może.
Dobra, teraz Kramer.
Ponownie kręcę.
Nic. A co było obok?
Nic.
Obok Brikiki. Albo to będzie coś takiego, że my już, ja ci mogę coś zadać.
Dobra.
To... Chwilę pomyślę. Dobra, to ja Kramerowi zadaję whip rewind heel kickless. Gdzie zrobisz?
Na boksie.
Tutaj. Aj.
No prawie, prawie, prawie.
Jeszcze druga próba. Druga próba, dawaj. Jest, drugiej. Dobra, teraz ja kręcę.
Ale
Whip umbrella.
Na flacie.
To zrobię na kłoterze. Na kłoterze. Łatwo. Dobra, teraz Kramer kręci. No, a już mój kot zna od telefonu.
<laughs> Dobra.
Dawaj.
Kręcimy. Ready.
Unless Kiki.
Było.
Było jeszcze raz, jeszcze raz.
Co za P?
Pech, pech.
Ale pech.
O, co za P? Co za P? Ale nie fart.
Ale się wyjebał.
<laughs> Double whip rewind.
Double whip rewind. Gdzie zrobić?
Dobra, no robię na boksie.
Dobra.
Ten.
Dobra.
Teraz Maciek leci.
Dobra, teraz ja kręcę. Kiki whip robiłem już, jeszcze raz, jeszcze raz.
Kickless whip. Daj. O, dobra.
Zepsute te koło.
Mogliśmy więcej trików.
Dobra tam. Dwa bary.
Dwa bar spiny.
Zrobię na zawrota.
Dobra.
Dobra, chill. Dobra, teraz Kramer.
Teraz ja kręcę.
Dwa heele kiki, gdzie zrobisz? Przestałeś znów?
No ta, no.
No dobra. Dobra, robi. Yo, z pierwszej. <laughs>
Kurde! Kurde blacha! Teraz leci Michael.
Dobra, teraz <laughs> ja kręcę. Bar whip. Zrobię na zawrotę taki chillek.
Grupa początkująca.
Się zaczęło kropić. Dobra, teraz kręci Kramer.
Co za pech, nie?
Bri było.
Dobra, było bri? A, było, no.
No, <laughs> jeszcze raz.
Faktycznie.
O, Kiki bri whip.
Dobra.
Na erze, tak?
Na RC, oczywiście.
Dobrze. No nie, jaki les. No nie, jaki pech. Jest. Yo. Dobra, teraz ja kręcę.
Tu lepiej widać.
Było.
Dwa heele kiki było.
Ja robiłem.
Dobra, to jeszcze raz. Za mało trików dodaliśmy.
<laughs> Morda. O!
Kiki ref kiki.
Kiki ref kiki nie było.
To zrobię na boksie przez całość.
Cibo.
Zaczęło padać, ale chyba się nie wala, spróbuję zrobić. Ło! Dobra, druga próba. Ło!
Powrotem. Ja kręcę teraz.
Dodaliśmy trochę triczków, bo było za mało. Bar twist.
Bartwist, no to ja zrobię Bartwista na półkę.
Na zawrota, tak?
Na tak z zawroty.
Było. Trochę sketchy, ale było. Dobra, teraz ja kręcę.
Siedzi. Heel ref.
Heel rewind double.
Dobra.
To zrobię na zawrota.
Dobra.
Dobra, teraz Kramer kręci.
Ale pech.
Umbrella heel, gdzie zrobisz?
Dobra. Zrobię na koterze.
Dobra. Jaki pech. Dobra, druga próba. No i nie zrobił. Dobra, nie robi. Dobra, teraz ja kręcę. Co to będzie? Dwa rewindy.
Dwa rewindy.
To zrobię na zawrota.
Dobra.
<laughs> Nie. Dobra, druga próba, bo to wszystko przez garba. Jest. Dobra, teraz Kramer.
Co tu będzie? Inward, gdzie zrobisz?
Inwarda, ja w takim razie zrobię go na erze.
Dobra. Yo. Dobra, teraz ja kręcę.
Ale nie umiem. Reku, reku, reku. Gruby przyjechał. Ale kiwi.
Aleski kiwi, dobra, to zrobię przez całość.
Dobra.
Oła. Dobra, druga próba. Ło. Dobra, Kramer teraz z moim kaskiem na GoPro zrobi jakieś triczki, bo już chyba prawie...
Większość trików mamy po prostu.
No z koła fortuny już prawie nic nie ma. Żadnych triczków i no.
Dobra, lecimy z fajna. <laughs> Cute boy. Dobra, zróbmy jeszcze line jakieś tutaj.
Dobra, kończymy vloga. Zostawcie lajka, suba. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Siema! Siema!